Cześć, z tej strony Codziennie Lepszy, a to jest kolejny odcinek Daily trzysta sześćdziesiąt i dzisiaj będziemy rozmawiać o mentalnym podejściu do różnego rodzaju problemów i sytuacji w życiu, które nas spotykają. Bardzo często ludzie mają tendencję do narzekania i do patrzenia na wszystko, co nam się przytrafia i co nie ułatwia nam drogi do jakiegoś celu, czy nie ułatwia nam życia, czyli te wszystkie przeszkody, problemy, utrudnienia. Patrzymy na to jako na coś złego, na to, patrzymy na to jako na coś, co nie powinno się znaleźć w naszym życiu. Tymczasem po pierwsze trzeba zrozumieć, że wszystkie przeszkody i trudności, które spotkałeś do tej pory na swojej drodze, wszystkie wyzwania stworzyły Ciebie takim, jakim jesteś, zbudowały Twój charakter, zbudowały Twoją tożsamość, zbudowały Twoje umiejętności, Twoją mentalność, rodzaj Twojego myślenia i tak dalej. Dzięki tym rzeczom nauczyłeś się wiele rzeczy, dzięki tym rzeczom zbudowałeś siebie jako osobę, którą jesteś dzisiaj. I jeżeli masz jakiś cel, to na drodze do tego celu naturalne jest, że pojawią się inne przeszkody. Mówiliśmy o tym już wielokrotnie w różnych odcinkach, ale dziś chciałem się do tego odnieść tak troszeczkę kompleksowo, bo można do tego podejść zawsze na dwa sposoby. Sytuacje, które ci się dzieją w twoim życiu, przytrafiają ci się, nie masz na nie wpływu. Bardzo rzadko mamy wpływ na to, co się dzieje, jeżeli to nie są jakieś nasze błędy. Po prostu rzeczy się dzieją. Nawet jeżeli to jest twój błąd, to to się już stało. I w związku z tym nie masz już wpływu na to, co się stało. To po prostu już było. Ale zawsze masz wpływ na to, jaką teraz postawę przyjmiesz. Czyli nie masz wpływu na rzeczy, które się wydarzyły, ale masz wpływ na, na to, co ty z tym zrobisz. Nie możesz wpłynąć na to, co ci się przytrafia, ale możesz wpłynąć na twoją reakcję, na twoje podejście, na to, co zrobisz z tą rzeczą. I zawsze podejście może być na dwa sposoby. Albo możesz się zamartwiać, że to ci się przydarzyło i pytać siebie, dlaczego ja, dlaczego mnie to spotkało, czemu zawsze mam pod górkę. Możesz wchodzić w różnego rodzaju żal, narzekanie, robienie z siebie ofiary. Tylko zawsze zastanów się, do czego to prowadzi. No bo czy to sprawi, że twoje życie będzie w jakiś sposób lepsze? Tu już nie chodzi nawet o jakąś logikę, czy nawet nie o logikę, tylko o jakieś kwestie rozwojowe. Tu, tu, tu nawet nie trzeba interesować się w ogóle rozwojem osobistym, żadną mentalnością i tak dalej. Popatrz na to na chłodno. Jeżeli w tym momencie się zamartwiam, narzekam, pytam, dlaczego ja, co, co ze mną jest nie tak i tak dalej, wchodzę w jakieś różne myśli, obwiniam siebie, odbieram sobie swoją wartość, niszczę swoje poczucie własnej wartości, odbieram sobie pewność siebie, odbieram sobie zasoby, patrzę na siebie gorzej i tak dalej.
boję się kolejnych ruchów podejmować, bo się boję znowu porażek i tak dalej, to czy to sprawi, że moje życie będzie lepsze, czy sprawi, że moje życie będzie gorsze? No tak na logikę raczej nie poprawi to jakości mojego życia. A teraz mogę do tej samej rzeczy podejść w drugą stronę. I tu nie chodzi tutaj o jakieś idiotyczne kwestie, nie wiem, pozytywnego myślenia, że nagle ja teraz będę się cieszył ze wszystkiego, co, co mi się przytrafia, że dostanę wpierdol na ulicy i będę się cieszył teraz, że y, będę uśmiechnięty chodził, bo to nie chodzi o takie coś. Chodzi tylko o to, że sytuacja już się wydarzyła, nie masz wpływu na to, co się wydarzyło, możesz teraz się zamartwiać, a możesz po prostu konstruktywnie coś z tym zrobić i popatrzeć na problem od innej strony. Jakie są tutaj rozwiązania? Co mogę zrobić, żeby w przyszłości ta sytuacja nie wyniknęła, żeby się nie popra- żeby się nie powtórzyła? Co mogę teraz zrobić z tą sytuacją, która się wydarzyła, po to, żeby osiągnąć jakiś sukces w życiu, po to, żeby wyciągnąć jakieś wnioski i poprowadzić swoje życie w kierunku, w którym chcę je poprowadzić. I dlatego możemy patrzeć na każdy problem, to co mówiłem wcześniej, że te problemy na twojej drodze cię jakoś zbudowały. To, że przezwyciężyłeś, przezwyciężyłaś te wszystkie kwestie na twojej drodze, te wszystkie utrudnienia sprawiło, że jesteś osobą, którą dzisiaj jesteś. Jeżeli dążysz do jakichś celów, to naturalne jest, że te problemy się pojawią na twojej drodze. To jest naturalne i normalne. I teraz możesz popatrzeć na nie jako na coś, czego nie chcesz w swoim życiu, ale to nie zmienia faktu, że to i tak tam będzie, to i tak się na twojej drodze pojawi. W związku z tym nie ma znaczenia, co ty chcesz, czego nie chcesz, bo świat jest taki, jaki jest i te elementy po prostu do ciebie przyjdą. Utrudnienia i wyzwania po prostu będą, obojętnie jakbyś od nich nie uciekał i obojętnie do jakich celów dążysz, zawsze tak życie wygląda. No i teraz możesz tego nie chcieć i możesz narzekać, że czemu ci się to przytrafia, albo możesz popatrzeć na to w ten sposób, że w każdym z tych problemów są nowe umiejętności, są nowe rozwiązania, jest przybliżenie cię do jakiegoś sukcesu, do jakiegoś celu. Każdy problem na drodze, który pokonujesz, jest schodkiem, który pokonujesz na drodze do swoich celów, do swojego sukcesu. Więc nie chodzi też o to, żeby ściągać na siebie problemy, ale popatrzeć na to z otwartością, że te problemy nie są czymś, co przytrafia się mi jako osobie i dlaczego mnie to spotkało i tak dalej, tylko to jest coś, co dzieje się dla mnie. To jest coś, dzięki czemu mogę być lepszy. To jest coś, dzięki czemu mogę się czegoś nauczyć. To jest coś, dzięki czemu staję się bardziej skuteczny, staję się bardziej doświadczony, staję się mądrzejszy i tak dalej. To są elementy, które mnie budują, to są elementy, które budują mnie silniejszego. Kiedy patrzę na problemy i na przeszkody z tej strony, to nie boję się z nimi konfrontować, bo wiem, że z tej konfrontacji zawsze wyjdę zwycięsko. Jeżeli pokonam problem, to będę bliżej sukcesu. Jeżeli to problem pokona mnie, to się czegoś nauczę.
I to jest mentalne podejście, które uważam za bardzo skuteczne. Czyli problem nie jest czymś, co ci się przytrafia, tylko problem jest czymś, co cię buduje. Problem jest dla ciebie. Dzięki temu, że, że ten problem występuje, że ta przeszkoda występuje, możesz urosnąć. Gdyby go nie było, nie miałbyś się z czym mierzyć, w związku z czym byłbyś cały czas na tym etapie, na którym jesteś. Bez tego problemu nie możesz być lepszy, nie możesz urosnąć. Bez tej przeszkody. Te przeszkody są na twojej drodze po to, żebyś mógł wbić doświadczenie i osiągnąć kolejne levele. Bez nich i bez rywalizacji z innymi nie mógłbyś tego zrobić, no bo nie miałbyś jak się nauczyć. W związku z czym wszystkie utrudnienia w życiu służą tobie, żebyś osiągnął wyższy poziom, żebyś stał się skuteczniejszy i lepszy. Jeżeli popatrzysz na to z tej strony, to problemy i przeszkody przestają być takie straszne. Porażki, błędy również stają się lekcjami, które przybliżają cię do twojego sukcesu. Nawet jeśli robisz krok w tył, to zyskujesz nową wiedzę, nowe doświadczenie i możesz zrobić szybciej kroki w przód. Tak na to popatrz, jeżeli na twojej drodze spotykasz jakieś trudności, to popatrz na to właśnie w ten sposób. One są tam po to, żebyś mógł szybciej dojść do celu, żebyś stawał się lepszy i skuteczniejszy. To był kolejny odcinek z serii Daily trzysta sześćdziesiąt. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję i widzimy się jutro w następnym materiale. Trzymaj się, hej!